Cześć, kojarzycie tą panią?
Rzeczne rzeczy, na które zwracam uwagę podczas ma butów, które mi się podobają, jakby rozumiecie, rozumiecie, że nie nosi sobie, jakby nie, za którą zapasie nie ciągnie. Jeżeli za tobą zapasie nie ciągnie, w jaki sposób się poruszasz? Ja nie mówię tylko o chodzeniu, ja mówię o całym movemencie.
A ja wam powiem, mam to samo. No ja jakoś nie mogę. To są takie dla mnie naprawdę ważne rzeczy. Ja zajeżdżam na stację i podchodzi obsługa, no jak ten chłop nie jest w markowych butach roboczych,
Nie, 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 nie. No to po prostu nie. Człowiek
ja już nie mogę, już, ja już tam nie zatankuję, nie dam rady. Albo on do mnie podchodzi i nie ciągnie się za nim taki zapach, taka nuta zapachowa, najlepiej brutal, to też, to już w sumie jest spalony, ja już nie mogę zatankować tej stacji, już po prostu mnie już, już mierzi, ja już nie dam rady, no. Naprawdę, także... No ale na przykład jeszcze co innego, jak jego chód, jak ten pracownik stacji podchodzi, tak się gibie, on musi iść męsko, musi iść sztywnie, pierś wypięta, a on tak idzie, tak, no ja też nie zatankuję, no to, to są dla mnie bardzo ważne rzeczy. A, a tak w ogóle to wiecie co, bo stoję tu między Kutnem a Łowiczem, bo mi się ropa skończyła, nie miałby kto podrzucić parę litrów, pożyczyć mi, bo nie tankowałem nigdzie, bo nie spełniali moich oczekiwań.